Zobacz, co się dzieje, gdy na początku dnia wzywasz Jezusa. A co gdybym ci powiedział, że istnieje prosty, ale potężny sekret, który może całkowicie odmienić twoje życie, niezależnie od trudności, jakie napotykasz. Poranny kontakt z Chrystusem zmienia wyzwania w zwycięstwa. To zaproszenie do rozpoczęcia dnia z pełnym zaufaniem i nadzieją. Odkryj, jak każdy poranek może stać się bramą do boskich błogosławieństw. Biblia mówi jasno, że szukanie Boga o poranku otwiera drogę do cudów i odnawia nasze siły. Lamentacje 3:22. Myślnik 23 przypominają, że miłosierdzie Pana odnawia się każdego poranka. Każdy nowy dzień jest darem, który pozwala zacząć od nowa z mocą Bożej łaski. Rozpoczynając dzień w modlitwie, otwierasz serce na boskie prowadzenie. Twoja wiara staje się tarczą przeciw trudnościom i lękom. W Ewangelii Marka 01:35 dowiadujemy się, jak Jezus wyszedł modlić się o poranku. Jego przykład pokazuje, że szukanie Ojca jest kluczem do wewnętrznego spokoju. Pomyśl, jak twoje życie może zmienić się, gdy zaczniesz dzień od spotkania z Jezusem. Jego obecność daje ci siłę i jasność w obliczu codziennych wyzwań. To moment, w którym każdy trud zastępuje się nadzieją i odwagą. Podając swój poranek Jezusowi, dajesz Mu kontrolę nad swoim dniem. Księga Przysłów 16:3 mówi: Powierz Panu każde swe dzieło, a zamysły Twoje będą spełnione. Jego obecność chroni Cię przed rozproszeniami i duchowymi atakami. W Twoim sercu zapanuje pokój, a obawy ustąpią miejsca pewności. Takie rozpoczęcie dnia wypełnia Twoje życie radością i boską ochroną. Praktyka modlitwy o poranku zmienia nie tylko Ciebie, ale i otaczających Cię ludzi. Psalm 90:14 przypomina: nasyć nas z rana niezawodną miłością, abyśmy mogli się radować i weselić przez wszystkie dni nasze. Dzieląc się tym doświadczeniem, niesiesz radość i nadzieję dalej. Zachęcam Cię, abyś rozpoczął każdy dzień z Jezusem i poczuł moc Jego obecności. Przygotuj się teraz do modlitwy, by zanurzyć się w Bożej miłości. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce, napisz w komentarzu Amen, módlmy się. O Jezu, przyjmij tę modlitwę jako wyraz mojej głębokiej wdzięczności, bo dziękuję Ci za każdy nowy poranek, który obdarza mnie szansą na odrodzenie, gdy Twoja obecność rozświetla ciemności nocy i napełnia serce nadzieją, a każdy wschód słońca przypomina mi o Twojej nieskończonej miłości, której nie potrafię opisać eseł. Owami, lecz odczuwam jej ciepło w duszy. Przyjmuję Twoje błogosławieństwa, Jezu, z pokorą i ufnością, wdzięczny za dar życia i szansę na codzienne doświadczenie Twojej łaski. Każdy Twój gest miłosierdzia napełnia mnie pokojem i radością. Gdy czuję, że Twoja obecność jest przewodnikiem mojej duszy i otwiera przede mną drzwi do nowych możliwości, proszę Cię, o Panie, o prowadzenie przez każdą chwilę tego dnia. Niech Twoja mądrość kieruje moimi decyzjami i myślami, aby każdy krok, który stawiam, był zgodny z Twoim boskim planem i napełniał moje serce ufnością, że nie jestem sam w tej drodze, bo Ty jesteś światłem, które oświetla ścieżkę życia. O Jezu, umacniasz mnie swoją obecnością w obliczu trudności, chronisz mnie przed duchowymi zagrożeniami i rozproszeniami, a Twoja tarcza miłości sprawia, że czuję się bezpiecznie i chroniony. Gdy moje serce wypełnia się Twoją mocą, odpierając wszelkie lęki i ufam, że Twoja opieka otula mnie jak miękki peł. Aszcz niech każdy oddech przypomina mi o Twojej niezmierzonej dobroci, gdy z pokorą podążam ścieżką, którą dla mnie wytyczyłeś, Jezu, i zanurzam się w ciszy, w której odnajduję Twoją obecność, odczuwając, jak każda myśl i uczucie napełniane jest światłem, które przemienia moje życie w cudowną opowieść o miłości OP. A nie proszę Cię o mądrość, która pozwoli mi rozumieć Twoje znaki. Niech Twoje słowa, jak latarnia, prowadzą mnie przez mroki codzienności, a każda decyzja, którą podejmuję, odbija się echem Twojej prawdy, wypełniając moje serce spokojem i pewnością w Twojej drodze, której światło rozprasza wszelkie cienie niepewności. W tej chwili oddaję się całkowicie Twojej opatrzności, Jezu, bez wahania uznając, że moje siły są słabe, ale w Tobie odnajduję moc niezłomną. Każdy mój trud i wysiłek staje się łatwiejszy, gdy zaufam Twojej sile i pozwalam, by Twoja łaska przenikała każdy aspekt mojego życia, wypełniając moje serce spokojem i odwag. A ufność w Twoje prowadzenie sprawia, że wierzę, iż każdy dzień jest darem, a Twoja obecność jest światłem, które rozprasza wszelkie ciemności. Czuję, jak Twoja miłość przepełnia mnie ciepłem i spokojem ducha i odnajduję w niej siłę, aby stawić czoła wszelkim wyzwaniom, bo wiem, że w Twojej obecności nie ma miejsca na zwątpienie. Niech radość, którą odczuwam o poranku, rozlewa się na każdy moment dnia, gdy Twoja miłość napełnia moje serce niewyczerpaną energią i każda myśl zostaje przemieniona w modlitwę wdzięczności i ufności, a każdy oddech przypomina mi o cudzie istnienia w Twojej obecności, której blask oświetla najciemniej szyj zakamarki mojego życia. O Jezu, Twoja moc przemienia moje codzienne zmagania w triumf wiary. Każde wyzwanie staje się okazją do wzrostu duchowego i zrozumienia, gdy z ufnością wstaję każdego ranka, aby przywitać nowe możliwości i czuję, że w każdej chwili jesteś obok mnie, prowadząc moją duszę, przemawiając do imen i je słowami nadziei, które umacniają moje serce W głębi duszy proszę o uzdrowienie wszelkich ran, które świat zadał mi. Niech Twoja łaska, Jezu, leczy moje serce i przynosi ukojenie, odnajdując w moim życiu nową siłę i wiarę w lepsze jutro. Każdy ból zamieniaj w lekcję, a każde wyzwanie w źródło mocy, bo wiem, że Twój a miłość jest lekarstwem dla mojej duszy. O Panie, w Twoich słowach znajduję inspirację i drogowskaz na każdą chwilę. Niech moje serce otworzy się na głęboką mądrość, którą mi przekazujesz, a każdy odczytany werset niech stanie się źródłem duchowego pokarmu, wypełniając moją duszę światłem, które rozprasza mroki zwątpienia i umacniając moją wiarę, która pozwala mi iść naprzód. Pragnę, by każda myśl, którą mam, była zgodna z Twoją boską wolą. Jezu, niech jasność Twojego przesłania przenika każdy zakamarek mego umysłu, a Twoje słowa rozjaśniają moje wątpliwości i budują moją pewność siebie. Gdy w ciszy porannej modlitwy odnajduję odpowiedzi na nurtujące pytania i czuję, że Twoja obecność jest drogowskazem w labiryncie życia, w obliczu strachu i niepewności, proszę, byś napełnił mnie odwagą i spokojem. O Jezu, niech Twoja moc rozprasza wszelkie cienie lęku i obaw. Każdy moment niepewności zamieniaj w przypomnienie o Twojej wszechmocy, a każda obawa niech ustąpi miejsca niezłomnej wierze i ufności, której fundamentem jest Twoja obietnica, że nigdy mnie nie opuszczasz. Niech światło Twojej obecności, Jezu, przenika każdy mrok mej codzienności. Gdy w blasku poranka dostrzegam ślady Twojej miłości na mojej drodze i czuję, jak każdy promień słońca niesie ze sobą Twoje błogosławieństwo, odkrywając przede mną tajemnice życia i piękno Bożej kreacji, które napełniają moje serce wdzięcznością i zachwytem, ufając Twojej opatrzności, oddaję wszystkie moje plany i marzenia. Jezu, niech Twoja wola kształtuje każdy krok, który stawiam na tej ziemi, a Twoja mądrość niech przewodzi mi w każdej decyzji i działaniu, gdy z ufnością powierzam Ci moje codzienne troski i nadzieje i czuję, że każda chwila staje się częścią Twojego doskonałego planu. O Jezu, proszę o odwagę, która pozwoli mi stawić czoła wszelkim wyzwaniom. Niech Twoja siła przemienia moje słabości w niezłomną determinację, a każda przeszkoda niech stanie się okazją do wzrostu i nauki, gdy z ufnością kroczę przed siebie, wiedząc, że Ty jesteś moim przewodnikiem i każda trudność przekształca się w świadectwo Twojej chwały. Niech spokój Twojej obecności, Jezu, ogarnia każdy zakamarek mego serca, gdy w ciszy modlitwy odnajduję ukojenie i siłę do dalszej drogi, a każda chwila samotności staje się spotkaniem z Twoją boskością, której dotyk rozprasza wszelkie niepokoje i wątpliwości i napełnia mnie pewnością, że Twoja miłość jest moją opoką. O Jezu, zjednocz mnie z Twoją wolą, aby każda moja myśl była zgodna z Tobą. Niech Twoja obecność przenika moje działania i słowa, wypełniając mnie miłością, a każdy mój krok niech odzwierciedla Twoją łaskę i dobroć wobec mnie. Gdy razem z Tobą przemierzam ścieżki życia, niezależnie od przeszkód i czuję, że jestem częścią większego boskiego planu, dziękuję Ci, Jezu, za ochronę, którą codziennie otrzymuję z Twojej łaski. Niech Twoje błogosławie mnóstwo otacza mnie jak niewidzialna tarcza miłości, a każda modlitwa o poranku niech będzie manifestacją Twojej mocy i obecności, gdy czuję, że każde słowo modlitwy jest wysłuchiwane przez Twoje serce i moja dusza napełnia się wdzięcznością za każdą chwilę Twojej opieki. O Jezu, proszę Cię o siłę, by pokonać wszelkie trudności i wyzwania dnia codziennego. Niech Twoja moc przenika każdą cząstkę mojego istnienia, dodając mi odwagi, a każda przeszkoda niech staje się dowodem Twojej nieskończonej dobroci. Gdy z ufnością podejmuję każdy nowy dzień, wiedząc, że jesteś przy mnie i moje serce wypełnia się niezachwianą wiarą w Twoją wszechmoc, niech miłość, którą mi darujesz, Jezu, rozlewa się na każdy aspekt mojego życia, a każda łza, która spada, niech zostanie zastąpiona uśmiechem Twojego miłosierdzia. Gdy w chwilach radości i smutku odnajduję Twoją obecność jako źródło ukojenia i czuję, że każda emocja jest odbiciem Twojej nieskończonej miłości, która przemienia moje życie i otwiera drzwi do głębszego zrozumienia. O Jezu, dziękuję za dar porannej modlitwy, która przemienia mój dzień w świętość. Niech każda myśl skierowana ku Tobie staje się pieśnią wdzięczności i ufności, a Twoja obecność niech będzie latarnią, która wskazuje mi drogę w chwilach zwątpienia. GD. Twoje słowa przenikają moje serce, niosąc ukojenie i nowe nadzieje. I czuję, że każdy poranek jest obietnicą Twojej nieustającej miłości. Proszę Cię, Jezu, o odrodzenie ducha, które napełni mnie nową energią i radością. Niech każdy wschód słońca będzie przypomnieniem o Twojej obietnicy odnowienia, a każdy dzień niec, a staje się świadectwem Twojej nieskończonej łaski i mocy, gdy w głębi serca odnajduję oddech życia, którym mnie obdarzasz, i czuję, że Twoja miłość rozkwita we mnie jak najpiękniejszy kwiat. O Jezu, prowadź mnie przez decyzje, które kształtują moje życie i przeznaczenie. Niech Twoja mądrość przenika każdą myśl i kieruje moimi krokami na ścieżce prawdy, a każda decyzja niech będzie świadectwem mojej wiary w Twoją opatrzność. Gdy w każdej sytuacji odnajduję drogowskaz w Twoich słowach i przykładzie i czuję, że Twoje światło rozprasza mrok niepewności moich wyborów. O Jezu, proszę o uzdrowienie wszelkich ran, które noszę w sercu i duszy. Niech Twoja miłość przynosi ukojenie tam, gdzie ból próbował zagościć, a każda rana niech staje się świadectwem Twojej mocy, przemiany i odnowienia, gdy Twoja obecność przynosi mi ukojenie i daje siły do wybaczania. I czuję, że Twoja łaska leczy moją duszę jak cudowny balsam. O Jezu, jednocz moje serce z sercami bliskich, abyśmy razem wzrastali w wierze. Niech więzi miłości, które nas łączą, staną się świadectwem Twojej dobroci i mocy, a każdy wspólny dzień niech będzie świętem jedności, wzajemnego wsparcia i zrozumienia, gdy wspólnie celebrujemy Twoje błogosławieństwa i dziękujemy za każdą chwilę. I czuję, że nasza wspólnota jest miejscem, gdzie Twoja miłość nie zna granic. O Jezu, proszę Cię o interwencję w chwilach, gdy świat zdaje się gubić swoje barwy. Niech Twoja obecność przywraca nadzieję i przypomina o niezmierzonej mocy miłości, a każda trudna chwila niech staje się okazją do doświadczenia Twojej dobroci i ciepła, gdy wnajdzie mnie w dzisiejszych momentach odnajduję blask Twojej nieskończonej miłości i czuję, że Twoje światło zawsze przebija się przez zasłonę smutku. O Jezu, ufam w Twoją wieczną obecność, która nigdy nie zawodzi i zawsze wspiera mnie. Niech każdy dzień przypomina mi, że jesteś zawsze obok, strzegąc mojej duszy i ciała, a Twoje słowa niech stają się moją siłą, gdy wstaję o świcie z sercem pełnym nadziei, gdy z ufnością patrzę w przyszłość, wiedząc, że każda chwila jest darem ode Ciebie i czuję, że Twoja miłość jest fundamentem, na którym buduję swoje życie. O Jezu, niech światło wiary rozświetla moje dni, czyniąc każdą chwilę wyjątkową, niech Twój błogosławieństwo przepływa przez mnie jak strumień życiodajnej energii, a każda myśl i każde działanie niech odbijają Twoją niezmierzoną miłość, gdy otwieram oczy o poranku, by przyjąć dar nowego dnia z radością i ufnością i czuję, że Twoja obecność jest niezawodnym przewodnikiem na mojej drodze. O Jezu, proszę o miłosierdzie, które odnowi moje serce i oczyści moje myśli. Niech Twoja łaska spłynie na mnie jak rzeka, przenosząc ukojenie i przebaczenie, a każda chwila modlitwy niech stanie się mostem między moją duszą a Twoją miłością, gdy z wdzięcznością przyjmuję Twoje dary i uczę się żyć według Twojego przykładu i czuję, że te moje miłosierdzie otula mnie jak ciepły płaszcz opieki. W imię Jezusa, amen. Jeśli spodobała Ci się ta modlitwa, wpisz amen w komentarzach i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej wiadomości i modlitw tego typu.